Ok, a więc dzisiaj zdradzę Ci największy sekret działania w biznesie online, chociaż to nie jest żaden sekret, tak, ale z tego co widzę, i to już nie, nie ostatnio, ale właściwie od lat, to ludzie robią wszystko, ale nie to, co jest właściwe do tego, żeby mieć efekty i żeby przede wszystkim zarabiać online, czy w ogóle w biznesie, tak? Bo to, co jest ważne, najważniejsze, jeśli byś miał zapamiętać tylko jeden slajd, tylko jedno z tego wszystkiego, tylko jedno, to, to właśnie ruch i konwersja, tak? Czyli musisz wiedzieć, skąd ruch przychodzi, wiedzieć, jak ten ruch ściągać, z jaką metodologię przyjąć, tak, tak żeby tego ruchu było jak najwięcej, a przede wszystkim, żeby on był przewidywalny, ten ruch, tak, bo nie sztuką jest jednego dnia, nie wiem, sprowadzić tysiąc osób, chociaż no dla większości może być to sztuka, tak, bo pomyślisz teraz, skąd wziąć tysiąc ludzi jednego dnia, żeby zobaczyło na przykład twoją ofertę jakąś, tak, no ale to nie jest jeszcze aż takie problematyczne, tak, bo na, takie, na taką jednorazową akcję to możesz się do, dogadać z influencerem, jakimś z człowiekiem, co ma listę adresową i tak dalej. Ale żeby to było przewidywalne każdego dnia, tak jakbyś miał restaurację, tak, to ty musisz wiedzieć, ile osób dziennie średnio przychodzi, co zrobić, żeby ich było więcej, jaki jest średni na przykład koszyk klienta, czyli średnie zamówienie, tak, tego klienta w taki sposób, żeby ci się te dzienne koszty, bo od dziennych kosztów wszystko się zaczyna, tak, żeby dzienne koszty były mniejsze niż masz przychody każdego dnia. No to summa summarum w ciągu tygo- miesiąca, najpierw tygodnia, później miesiąca wyjdzie na plus i w ciągu roku wyjdzie na plus, tak? I to musi być coś przewidywalnego, a nie, że ty jesteś cały czas zdziwiony. A, tu jedna osoba przyszła, kurde, myślałem, że będzie pięć, nie? Tak? To musi być wszystko przewidywalne. I później musi być konwersja, czyli ile osób widziało twoją restaurację, którą przechodziła, prze-, przechodzili obok, tak, oglądali i ile osób weszło po prostu i u ciebie coś zakupiło, tak? I tak samo w naszym biznesie. I teraz zobacz. Mówimy tu stricte, tak, teraz o biznesie sieciowym, czy o sprzedaży na przykład swoich kursów online, tak, jakby to jedno z drugim się łączy, tak, bo to trzeba po prostu tak połączyć, żebyś ty zarabiał ze swojej ekspertyzy, czyli sprzedawał rozwiązanie na problemy człowieka, a rozwiązaniem na problemy człowieka to nie jest twój biznes, który masz na czole napisany, że w jakiej firmie współpracujesz, bo ludzi nie interesuje ta firma, którą masz na czole i produkty, które oferujesz w ogóle.
To, co ich interesuje, to rozwiązanie ich problemów. Tak? I teraz mam taki jeden lejek, ci pokażę, taki skrót, tak, żebyś wiedział, o co chodzi. Stronę widziało do tego na przykład darmowego szkolenia trzy tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć osób. Tak? I zobacz, to jest darmowe szkolenie. Z tego niecałe trzydzieści procent to jest dobry wynik, bo to jest ruch taki, który mnie nie zna, można powiedzieć. Czyli gdzieś tam po prostu z Facebooka, z reklam. dziewięćset czterdzieści siedem osób zostało zapisanych. Tak? Już tam pomijam fakt, że nie wszyscy dochodzą, bo jak widzisz, jakby nie oglądają, bo zobacz, pięćdziesiąt cztery plus osiemnaście to masz sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa procent z tych dziewięćset czterdziestu siedmiu w ogóle obejrzy. W sensie w ogóle zacznie oglądać, bo już obejrzy to już kolejna sprawa, ale to nie będziemy dzisiaj w to wchodzić, w te szczegóły, tylko chcę Ci pokazać. Trafik, czyli ruch, trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt, trzy tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć osób. Konwersja dziewięćset czterdzieści siedem, tak? I z tego, tutaj musisz mi zaufać, bo po prostu ten <laughs> system no, nie policzył jednej sprzedaży. Jest szesnaście sprzedaży, tak? To jest jeden lejek ci pokazuję, po prostu żeby był przykład, nie? szesnaście sprzedaży i tam siedemnaście czterysta z tego powiedzmy przychodu, tak? I teraz to, co trzeba wiedzieć, to, to podzielić sobie te dziewięćset czterdzieści siedem tych registrantów, <laughs> czyli tych zapisanych, na szesnaście sprzedaży, czyli wychodzi, że plus minus, tak, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć przecinek dwa, no ale to na ludziach, no to sześćdziesiąt osób jest potrzebnych, żeby zrobić jedną sprzedaż. W tym wypadku jest to sprzedaż na poziomie tam tysiąca stu, niecałych tysiąca dwustu złotych. Tak? Czyli wiem o tym, że muszę przynajmniej mieć sześćdziesiąt osób zapisanych na ten webinar, już abstrahuję od tego, ile osób przyjdzie, to, gdzie, jak tam i tak dalej, tylko skupiamy się tylko na tym parametrze zapisanych. Czyli muszę mieć dziewięć, muszę mieć sześćdziesiąt osób zapisanych, tych dziewięćset czterdzieści siedem, co tu jest registrant, to ja muszę mieć sześćdziesiąt przynajmniej, żeby odbyła się jedna sprzedaż. To jest średnio oczywiście, tak? Wiesz, co to znaczy średnio. Może być sto dwadzieścia, nie być żadnej sprzedaży, a później się skumuluje, ale średnia, no to wiemy, co to jest średnia, tak? I patrząc później na tak zwany autoresponder, gdzie zbieram tą listę, z, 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 z ostatnich siedmiu dni, gdzie mamy trzeciego akurat, tak? Mamy trzeciego sierpnia, czyli jest to najnowsze nagranie. No teraz dla mnie najnowsze, <laughs> jak ty później będziesz oglądał, to nie będzie najnowsze, ale chodzi o to, że z siedmiu ostatnich dni, tak, mamy um, sto czterdzieści, sto czterdzieści osób zapisało się na to, co ja oferuję. Czyli chciało się dowiedzieć więcej, co ja oferuję, tak? Niemniej jednak to nie jest tylko i wyłącznie ten lejek, który ja ci tu pokazuję, łącznie sto czterdzieści, ale jakbyśmy wzięli tylko ten lejek, to akurat tak się wydarzyło, że w tym tygodniu były dwie sprzedaże Ale te sto czterdzieści osób to nie jest tylko i wyłącznie na ten lejek, tak? Ale żebyśmy mieli tylko tą świadomość, nie? Że sto czterdzieści osób tygodniowo nowych widzi moje propozycje biznesowe. Tak? I jeśli by było to tylko na ten lejek, tak? No to by wychodziło, że dwie sprzedaży. Od razu ci mówię, że to nie było tylko na ten lejek. I moim celem jest, tylko chciałem ci taki przykład dać. I moim celem jest, tak, żeby na taki lejek zapisywało się dziennie sześćset osób. Dziennie. Bo wtedy będę wiedział, że mam, że mam ile? Jak sześćset? To ile? Że mam dziesięć sprzedaży. Tak? I dziesięć sprzedaży na poziomie tam tysiąc sto sześćdziesiąt cztery złote, no to będzie wychodziło plus minus tam po podjęciu reklamy, nie wiem, niech będzie z osiem dziewięć tysięcy netto dziennie, no to wtedy jest to jakiś pieniądz, tak? Taki no konkretny z, z biznesu. I później te osoby, tak, czyli je pozyskujemy, powiedzmy, z social mediów, z YouTube'a i tego trzeba się nauczyć, tak? Jak to robić? Są metody płatne, są metody bezpłatne, organiczne, tak? Budowanie tak zwanej swojej marki osobistej i tak dalej, i tak dalej, przepuszczanie ich przez lejek, spieniężanie, tak jak widziałeś tutaj przed chwilą i dopiero później te osoby, które od ciebie coś kupiły, oczywiście one nie muszą kupować za tysiąc sto sześćdziesiąt cztery złote, one mogą wydać u ciebie siedem złotych. To dopiero te osoby zgodnie z, z najlepszą metodologią, jakim, jakim, jaką jest atrakcyjny marketing, dopiero te osoby informujesz o twojej ofercie biznesowej. Dlaczego? Bo to, dopiero te osoby wiesz, że są zainteresowane. Nie tylko mówią, że są, ale są, bo nawet za siedem złotych coś od ciebie kupiły, tak? I to jest metodologia, którą nie, że ja wymyśliłem, tylko ją odkryłem, się jej nauczyłem i ona, i to jest jedyna metoda, która na przestrzeni lat się sprawdza. Tak? Bo ja od czternastu lat żyję z tego, o czym ci teraz mówię. Tak? Czyli robiąc to i też ucząc tego, jak to robić. Tak? Mm, czyli, czyli wiem po prostu, jak to robić. No to teraz prosta sprawa jest dla ciebie, tak? Jeśli ja bym cofnął się te czternaście lat wstecz i zobaczył, bo w pewnym momencie swojego życia zobaczyłem, to po prostu w to wdepnąłem, mówiąc kolokwialnie, wszedłem całym sobą i zacząłem to robić. Dlaczego? Bo widziałem, że to przynosi efekty. I teraz od ciebie tak naprawdę zależy. Zobacz, ty już nie musisz szukać. Ty już nie musisz, wiesz, w, w, wynajdować koło od nowa. Nie musisz, bo ono już jest wynalezione, tylko trzeba zastosować. I, I im szybciej zrozumiesz, że lepiej zastosować już sprawdzone metody, tym szybciej dojdziesz do swoich rezultatów, bo ty oczywiście możesz kołować cały czas, kręcić się w kółko, oczywiście, tak? Jeśli chcesz więcej na ten temat, na temat tej metodologii, bo to jest wiadomo krótki filmik, bo później już twojej atencji, twojej uwagi nie, nie złapię, zapisz się na bezpłatne szkolenie online, tak? Będziesz miał linka wyżej, po, wyżej, poniżej i po prostu zobacz, prześledź, skup się. Ono trwa Ile? sto siedem minut. No, sto siedem minut. Godzina czterdzieści siedem. czterdzieści trzy. No nieważne. W każdym razie no plus minus półtorej godziny, tak? Zarezerwuj sobie, obejrzyj do końca, bo, te, bo z tego co widzę, widzę z parametrów, zapisujesz się na szkolenie, ale nie oglądasz do końca, a właśnie o to chodzi, żeby obejrzeć całość. Ono jest zupełnie bezpłatne i sam zdecyduj, czy wchodzisz na ten poziom, czy nie wchodzisz, tak? Bo to wtedy będzie twoja jakby świadoma decyzja. Aha, znam sposób, tak to się robi, widzę, że to działa, ten mi pokazuje, że to działa, widzę, że to się spienięża, widzę, że to lata tak jak trzeba, albo to robię, albo świadomie decyduję, że nie i cały czas krążę. Będziesz miał jasność. Także dobra wiadomość dla, dla ciebie, dla ciebie jest taka, że nie musisz już latać, nie musisz już szukać. Tak? Karty zostały odkryte. Tylko pytanie jest, czy z tego po prostu skorzystasz. Pozdrawiam cię serdecznie i do zobaczenia na spotkaniu, na szkoleniu albo w jakiej, przy jakiejś innej okazji. Cześć, cześć.